Witam was widzowie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj ze mną oczywiście jest debil Karol
Nie. Proszę tak do mnie nie mówić.
e, oraz Michał Małżonek.
Siemano. Tylko ja w gospodarstwie.
Janino, nie- od, od tego momentu widzowie z Janiną nie rozmawiam.
Dobra, się nie unoś, ostatnio gadali, że ty jesteś Sigma.
Widzowie, bo właśnie prawdziwi widzowie wiedzą, kto jest Sigmą. I to jest właśnie, to się właśnie liczy.
Widzowie, możecie, napiszcie w komentarzu, kto jest Sigmą. Eee,
Janina wolniej chodzi tym kombajnem, wolniej, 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 bo gubi rzepaczek, wolniej.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, kto jest Sigmą. Oczywiście, jeżeli dobrze napiszecie, zgodnie z prawdą, to obiecuję, że przypnę serduszko, ale to już ja wiecie, co musicie napisać.
Widzowie, napiszcie, kto jest prawdziwym Sigmą. Oczywiście wiadomo, że Janina Sigmą nie jest, to trzeba przyznać, no niestety.
Morda tam, Polska.
Nie, to ty, to ty zamknij to polską mordę.
Ale to ty zamknij mordę. Widzowie, a jeszcze wiecie, mi brakuje dwóch subskrypcji.
Do czego?
Do celu mojego.
Jakiego?
A jaki jest cel?
Jeszcze... Aj, to teraz się nie dopytujcie. Dwóch subskrypcji mi brakuje.
Widzowie, jak zostawicie, jak zostawicie subskrypcję, to spełni się wasze marzenie i Janina usunie kanał na YouTubie.
Akurat twojej subskrypcji mi brakuje, widzu. Ale tak, zamknij tą mordę.
<laughs>
To po co mi kazałeś robić kanał? Żeby mi teraz usuwać.
Nie, nic nie kazałem.
Kazałeś.
Wytnij to, wytnij to, nic nie kazałem.
No kazałeś i mówiłeś, Janino, będziesz zarabiała sto złotych od jednego lajka. Coś tego nie widzę.
Na pewno tak nie mówiłem, jak już to mówiłem, że Janina będziesz dokładać do interesu, a nie będziesz z tego nic zarabiać.
A wiecie widzowie, że Karol potajemnie on z każdego swojego odcinka, za każdego lajka zarabia piętnaście złotych?
Widzowie, żeby tak było, to wy myśl...
Z każdego odcinka.
Widzowie, żeby tak było, to wy myślicie, że ja bym siedział w pokoju bez klimatyzacji i tu się grzał?
No a teraz wyobraźcie sobie siedzieć z takim...
Ja bym nagrywał dla was filmy na Bahamach.
Widzowie, ja wam powiem, oczywiście zaproponuję wam, żebyście zamówili sobie na jakichś internetach albo w sklepie, sobie kupili jakąś na przykład perukę albo coś, założyli to na baniak, posiedzieli tak, ja nie mówię trzydzieści minut, posiedźcie piętnaście. Jak wam się łeb nie spoci, to szacunek dla was, ale zobaczcie, jaka to jest męczarnia. Mieć taką oczywiście bujną, naturalną czuprynę jak ja.
No naturalne włosy Janina z pewnością oczywiście posiada, także nic tylko pogratulować takiej peruki, yy, te,
No.
<laughs> Co?
yy, nic tylko pogratulować takiej fryzury.
E, ty, Sigma!
Fryzury, przepraszam.
No, się uspokój. Ale
Bo Janina jest już taka stara, że jej kurde włosy wypadają.
powiem wam, męczarnia, ja jestem teraz tutaj w domu rodzinnym na troszkę. E, pokój mam na poddaszu, tak mi tutaj daje ciepłem, że aż się pocę.
Zrobię Janinę przygarnąłem do swojego domu.
I trzeba zaznaczyć, że nie jest jeszcze dzisiaj taki mega ciepły dzień.
No, ale jest kurde duszno, burze chyba mają dzisiaj być.
Znaczy je, jest. No, alerty wysyłali, będzie burzowo, całodobowo, widzowie.
Ale mnie na przykład burze nie będą dotyczyły, bo nie wiem, czy wiecie chłopaki, ale ja dzisiaj ruszam w tango.
Gdzie?
Czy mógłbym również takie tango polecieć?
Na remizy. I, I przykro mi to stwierdzić, ale nie wiem, czy się wyrobię chłopaki na weekend. A wy mówiliście, że wy w weekend chcecie nagrywać jakieś tam odcinki, tak? Ze żniw. Czy z czego?
Tak, chcemy coś ponagrywać, ale...
To przepraszam was.
No. Czyli...
To pani nie będzie.
Nie.
Czyli Janina w tango leci?
Lecę w tango.
Mhm.
A z kim, jeżeli można wiedzieć?
Będę tańcowała po alkoholu, po zero sposoczkach.
Ciekawe z kim? Jak tango?
Nie wiem jeszcze.
Może z tym Tadeuszem?
Nie, żadnych konkubentów.
Możliwe.
Ja mi...
Przecież to pani jest konkubiną.
Ja powiedziałam konkubentów.
<laughs>
Konkubenci, yo, oni są pier...
Eee, ja jestem, słuchajcie widzowie, nie słuchajcie, bo ja jestem Michałowi wierna.
Uuu, Michał!
Co, tak? To ma pani dzisiaj zakaz iść na jakąkolwiek imprezę.
O!
Zastanawiam się nad papierami rozwodowymi.
<laughs> Już teraz od razu?
O, przyjechał Michael Jackson!
O, przyjechał ten, ten co o nim tu wspominamy.
Tak.
Ty to czekaj.
Ktoś chce się wysypać?
Ciekawy, powiem wam, ciekawy jestem, czy kiedykolwiek jeszcze na świecie będzie tak popularna osoba na cały świat, znaczy tak popularny muzykant na cały świat jak Michael Jackson.
Ja chcę. To czekaj cholera, aż disa nagram na ciebie.
No to zobaczymy.
Ciebie pocisnę do spodu. Tylko muszę teksty najpierw powymyślać z internetu.
No to ja odpowiem również disem i zrównam cię z ziemią.
Dobra, dobra, zobaczysz.
Jak będzie trzeba, to jeszcze w ziemię wcisnę.
Wcisnę teraz, zaraz cię mogę, karaluchu.
Koleżanko.
Nie jesteśmy kolegami.
No i to mi pasuje. W takim razie, w takim razie z, naszy, z naszego P G R-u proszę już pakować
Na kolegę to trzeba mieć wygląd i pieniądze.
Znaczy, pani no i tak z
walizeczki.
Słuchaj.
nami jakby nie mieszka, bo ona mieszka koło nas.
Na naszym polu.
Słuchaj, do naszego, do naszego, do naszego P G R-u to ty się nie odzywaj.
Już taka sąsiadka bardziej.
Do, słucham?
A co ty tutaj gadasz, nasz P G R tutaj wcinasz w to, w konflikt.
Ale jaki nasz?
Jak, jak będę, będę chciała, to Michałowi szepnę słówko, to on ciebie stąd wyrzuci.
O co tu?
<laughs>
Kobieto, ty wiesz co mówisz?
Bo ja nie wiem, nie wiem czy wiesz, ale ja mam kontakty.
Gdzie?
Kobieto, ty wiesz co mówisz?
Mam kontakty w ścianach.
Będziesz za to ro rozliczona.
A wie pani, że dzisiaj mają być nurkowie chyba?
Jakie nurkoje?
No nie wiem, czy właśnie dzisiaj, czy na weekend mają zjechać.
Albo na weekend, właśnie nie wiem, no ale...
Ja się tym nie przejmuję, mnie tu weekend nie będzie.
No ale to raczej trzeba się przejmować, co tam znajdą.
Ej, to weźcie tam pójdźcie, zobaczcie, czy wyciągnęli te worki.
My odpowiedzialności za to, co oni znajdą, brać na pewno za panią nie będziemy.
Na pewno nie.
Ja się jeszcze zastanawiałam, czy tam kurde tej Baśki nie wrzucić, bo ona coś tu do ciebie startowała chyba, Michał.
Tej... No gdzież, no... Już dwie osoby wystarczą chyba.
No toż, no toż, no toż Michał, Michał z nią ostatnio samochodem jeździł, pani Janino.
Baśka, Baśka sklepówka.
Co? Cicho, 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 Karol.
Co?
O, sorry, kur, sorry Michał.
Baśka sklepówka mi gadała, że ty od niej kupowałeś wodę gazowaną i
Dos... Ja jej tylko wziąłem.
I samochodem ją woził!
ona tobie dała zniżkę.
Passatem!
No ale to... Boże, ty Karol, to, to tobie cokolwiek powiedzieć, to zaraz wszystko jest wygadane.
No to mam nadzieję, że... To mam nadzieję, że zdążę przed nurkami z Baśką.
<laughs> Nie no, tylko ją odwoził z pracy, hech.
No dobra, to już wystarczy mi to, że jemu zniżkę dała złotówkę, to już coś znaczy. Bo mi na browca nigdy zniżki nie chciała dać.
I panie Ino, co najgorsze, co najgorsze, co, jeszcze, co jeszcze powie pani Ino, co najgorsze, to jeszcze rękę jej podał.
Bo to się tu robi normalne zakupy, a nie browce.
Przepraszam?
No, rękę jej podał, normalnie rękę jej podał.
To nie była prawda.
Jak dla chłopa, czy jak dla baby?
Jak dla baby.
Jak dla baby z całunkiem.
To było, to było przywitanie z pocałunkiem.
Zdrada.
Ale to w końcu macie to małżeństwo, czy nie? Bo ja tak
Nie mamy żadnego
Mamy!
już nie wiem.
małżeństwa.
Mamy!
No właśnie. No to, to co tu się Janina oburza?
Mamy! Mamy i to jeszcze kościelne, i to przed Bogiem grzech masz.
Janina się oburza, bo jest mała, a nie duża.
I masz, Michał, grzech yy, śmiertelny. Zdrada.
Z tego co wiem, to ślub nie, nie pyknął.
Ale ja nie zdradziłem.
<laughs> Ej, co zrobiłem? Przecież się nie zdradziłem. <laughs>
Ej, co zrobiłeś? Jaki głupi byłeś?
Ale ja pani na pewno nie zdradziłem, to od razu mogę zagwarantować. Po pierwsze, jak mogę zdradzić kogoś, z kim się nie jest? To jest <laughs> pierwszy aspekt tej wypowiedzi.
Jesteśmy razem na polu.
No, no to, to jest tylko tyle. Dobrze, że pani akurat to powiedziała i wszystko się nagrało.
A co, nagrywasz?
A pani nie nagrywa przypadkiem?
Ja nagrywam, ale ja to wytnę.
Aha, ale ja też mam nagrywanie włączone, takie poza kulisami, także...
Aha, czyli ty mnie nagrywasz off scena, ty!
Tak.
Mendo!
Tak, tak, tak. Wszystko się nagrywa.
A kto tobie pozwolił?
Nie, a kto pani pozwolił nagrywać sobie jakieś sceny i jakieś tam twarze Janiny?
A niech cię to nie obchodzi.
My, te, my też się z Karolem nie zgodziliśmy na to.
Właśnie, ja się nie zgadzam na takie nagrywanie.
A zresztą dzisiaj zgłosimy te filmy we dwóch. Mam nadzieję, że to wszystko się uda.
Nie, nie, bo ja udzielam swoje...
Doda pani Janina trochę gazu.
Ja udzielam...
O kurde, nie aż tyle.
Ej, kurde, jak mi wyrwało, cholera, chyba olej się zapalił.
<laughs> Ale poszła.
<laughs>
Czekaj, jeszcze raz spróbuję. Nie.
Dodaj gaz, tylko do dechy, do dechy, do dechy dodaj.
Dobra, dobra. No, a redukcja! Aż się header podnosi, cholera jasna.
Bo... A co to tak dęba staje?
Nie wiem właśnie.
Tu jeszcze kawałek trzeba dokończyć.
O! Coś tam nie zrobione.
Bo się header podniósł, jak gazu tym dała.
Kawałeczek trzeba dokończyć jeszcze.
I gazu!
O, driftem!
Oj, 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 oj,
Omijam driftem
Ale
nosi.
biedę!
driftem!
Nosi ją.
Dobra, ja się tu wyładuję na przyczepę.
Chyba będziemy tak samo nosić dzisiaj pod tym, pod remizją albo w środku.
No.
Ty mnie nie będziesz nosić, bo ja jadę sama, bez ciebie.
Ale jak to tak?
No tam w środku dzisiaj parę rzeczy pewnie będzie pani Janino na imprezie, no nie?
Że co?
Mówi alkohol w żyłach.
Ty jesteś głupi.
Promile.
Na przykład pani w środku imprezy. Może ten Tadeusz też.
Na parkiecie.
No i nie wygaduj takich głupot, ty.
Na parkiecie.
<laughs> Na parkiecie będzie w środku imprezy.
Chodź mi rozszczep header. Ja nie będę wysiadała.
Jedziemy na kolejne pole, pani Janino, pani se nawet tego headera nie urczepia, później pani se to zrobi.
Podczepiać!
I tak, po, i tak polnymi będziemy jechać.
Węzieł. No ale on rozszczepia, to i ja chciałam być poprawna politycznie.
A, no dobra, to ja czekam na was.
Dobry.
O kurde, co to pływa?
Myślałam, że jakimś wo...
Jakiś worek na tym.
Co? Nie żartuj.
Na stawie, normalnie worek jest na środku.
Nie żartuj mi.
Co? Wypłynął gnidziarz?
Nie rób sobie jak.
No pani zobaczy.
Ty, tam ktoś chodzi, ja widzę, ty...
Jadę. Ej, chłopaki, a jak ja będę na tej imprezie, to nagracie mi jakieś tu kulisy, co tu się będzie działo?
Nigdy.
Ale co by pani chciała, żeby pani nagrać?
No jak rzeczywiście mają być te policjanty z psami nurkującymi?
Ale ja nie wiem, czy tu będą policjanty z psami nurkującymi.
No a kto to gadał, że mają być nur nurkie?
No ja nie wiem.
No weekend długo, no tak gadali, kurde.
No, Karol gadał.
No ale to Boże, no ale to jak my to nagramy?
A gdzie worek widzisz?
No tu jest o!
Czekaj.
No nie wiem, podejdźcie się, zapytajcie.
Janina, chodź zobaczymy.
Widzowie, jakby oni nagrali coś, to sprawdzajcie u Michała i Karola na kanale.
Ty! Ja stąd spieprzam faktycznie!
I to może lepiej tu nie podchodzić?
Uuu.
Ja spieprzam, ja spieprzam!
Czekaj. Zobaczmy, chodź rozpakujemy.
No gdzież pani to rozpakował?
Zostaw! Dobra!
Wy nie dotykaj...
Wrzuciłem, spieprzamy!
Ej!
Dotknąłeś to, Karol?
Dotknąłem!
A to masz przesrane, dobra, gratuluję pomysłu.
Ale ja w rękawiczkach, Michał.
No a na
To myślisz, że ja głupi jestem?
Kurde.
doświadczeniu.
Ja tam nie zakładam, bo ja i tak mam odciski usunięte już trzydzieści lat.
A Janina to dotykała, Michał. Janina to dotykała.
Oni no tam i tak odciski są pewnie w zawartości tego worka też najpewniej, także...
Ja się tym nie przejmuję, ja mam to w dupie. Jak pójdę...
Hej, co zrobiłaś? Jaką kur byłaś?
Jak ja... Słuchaj, jak ja pójdę do pierdla, to przynajmniej będę miała w końcu spokój od was.
Tak, ale co, no w pierdu to co to za życie, no.
Daj Boże, żeby spokój.
Życie jak w Madrycie, żercie za darmo, spanie za darmo, spacerniak, dziedziniec.
Mam nadzieję, Michał, że to za tą mszę to za...
Przecież tu też pani żre i żyje za nasze.
No właśnie.
Ej, ale ja tu...
Pani nie ma żadnych oszczędności.
Ja tu robię za darmo.
Michał, mam nadzieję, że to, co nam przedaliśmy, to się sprawdzi.
A
A co daliście nam się?
W modlitwie.
Za co?
ofiarę za pani powodzenie w życiu.
A. To dzięki.
<laughs>
<laughs>
A co te śmiechy tam chichy?
Nie, nic. Nie, nic.
Nie, nic.
Nie, nic.
Z czego te mordy cieszycie? Powiedzcie prawdę, to i my się pośmiejemy z widzami.
Nie, nic. Nic.
No nie, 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 bo my pani widzów nie lubimy, także.
Ja, lu ja lubię.
I pani też.
Jakby ma mamy tych samych widzów, ty!
Ja lubię, ja lubię, tylko...
Nie, bo każdy, kto subskrybuje kanał Janina, to powinien zostawić y, suba i przyjść do mnie i do Karola zasubskrybować.
Właśnie.
To by były fajne osoby wtedy.
Czekaj, bo ktoś do mnie dzwoni. Halo?
Halo?
Czego?
Będziesz?
Co?
Będziesz, będziesz dzisiaj na imprezę?
Będę dzisiaj, tylko muszę imprezę tutaj zrobić e, najpierw z chłopakami.
Bo, bo tak, mam dla ciebie kawalera.
Dupę sobie wsadź tego kawalera.
To co, przyjedziesz?
Nie. Słuchaj, ja na razie żniwuję rzepak, wiesz?
Przyjedziesz, czy nie masz czasu?
Przyjadę, tylko muszę rzepak zeżniwować do końca, słuchaj.
Moja myszko.
I jeszcze będę musiała załatwić sprawę, bo mi jej renówkę chcą sprzedać mędy.
Moja myszko, kochana. Moja.
Ja się boję, że jak ja na weekend pojadę, to mnie to renówkę sprzedadzą.
Bo.
Ja sobie pomyśliłam, że na policję zadzwonię, wiesz?
Mam nadzieję, że, że, że będziesz, będziesz miała czasu trochę. Moja myszko, kochana, najpiękniejsza, najlepsza na świecie.
Dobra, cześć. Cześć!
Yy, Panie Janino, pani sobie C B wyłącza. Co to ten chłop mówił? Jakoś myszko, kochana czy coś?
Co? Myszko kochana?
O co to chodzi?
Jakaś tam...
A to jakiś degenerat stary.
Ja pierd...
A?
Niezłe jaja, ty, Michał, słyszałeś to, co?
Dobrze, nagrywam wszystko i do sprawy rozwodowej jakby doszło do ślubu, kiedyś dojdzie szybciutko.
Coś tam, coś tam... Czy, czy, czy będziesz, czy nie będziesz miała ciasiu?
Tak.
Coś tam, kurde.
To tak milutko, jak mówił, jak zdrobniale, o!
No, zdrobniale.
Pani Janina się chyba zakochała w kimś.
Niczym, niczym jak, kurde, ten cover boy.
Może ra- <laughs>
<laughs> No.
Może randkę zrobimy.
Nie, nie będziemy robić.
Widzowie, jeżeli będzie pod tym odcinkiem pięćset łapek w górę,
Bo ja nie mam ciasiu.
<laughs> Słyszysz?
to...
Janina nie ma ciasiu.
A, widzowie, jak będzie pięćset łapek w górę pod odcinkiem u Janiny, to nie zgadniecie. Jej chłop otworzy jej OnlyFansa.
O, o, skur... I jej chłop będzie jej Alfonsem?
Oho, będziecie mogli kupić. Tak.
Ja pierdzielę. To już jest jeden taki, co...
No, nawet znam go.
<laughs> No, proszę.
Co prawda nie osobiście.
Całe szczęście.
Ej, bo Janina zaraz przypieprzy w header. Po heblach tam, poczekaj.
Ja, ja tu czekam ogólnie na was, to wy daleko jesteście?
No ja się staram jechać, ale barykadę mam na drodze.
Jak ona gumę pali na headerze.
Bo ja mam ten pomat ustawiony ciemniot, ciemnioku.
A, widzę już chyba, widzę już ktoś jedzie powoli.
Ty jesteś ciemnią.
No bym jechała szybciej, jakby mnie jakiś cielak nie blokował.
Dlaczego Janina to bzina jest?
Dobra, wyprzedzamy.
Uh, uh, uh.
Wyprzedzanie tirowców na ekspresówce.
A który kombajn jest w ogóle szybszy? Czy on jadą tak samo?
Nie, Forschmidt szybszy.
Forsznik.
A ile? No chyba nie będzie dużej różnicy, no nie?
Ja jadę dwadzieścia pięć.
<laughs> Nie ma przejazdu.
Nie ma. Koniec, koniec.
Nie barykaduj mnie. Chamie.
A będę właśnie, kiedy będę chciał.
A właśnie mnie nie blokuj. Dobra, ja się tu rozczepiam na polu, czyje to pole?
Dobra, dobra, rozszczepia pani to.
Nieważne, tu ściernisko. Tu na razie jest ściernisko.
Ty, na ściernisku to można gdzie się chce.
Ale będzie.
San Francisco! A tam gdzie to?
Albo nowy dom Janiny z jej przyszłym chłopem.
Albo z tym, co dzwonił.
Ja...
Tak, z tym co dzwonił, to nie, to jest, to jest ten Tadeusz?
Ja nie znam go.
No to, to, to dziwne, że numer podpisany pewnie. A ciekawe, Karol, jakbyśmy zobaczyli, zabrali telefon kiedyś Janinie, co tam jest skrywanego.
No ciekawe. No.
Pewnie Tadeusz z serduszkiem, o.
Przeproszę was na chwilę, panowie, bo mam telefon.
Mhm.
Halo?
Halo, cześć.
Co?
Yy, potrze- bo potrzebuję potwierdzenia, że będziesz czy ja.
Powiedziałam, że będę.
Ale mówiłaś coś, że nie masz czasu.
Mam ciasiu.
Moja myszka kochana, najpiękniejsza, najdroższa na świecie. Moja kochana.
Dobra i... Cześć.
Moja myszka kochana, najpiękniejsza. Okej.
Cześć.
Kto to był?
Ja pierdzielę, pani Janino!
Ja! Słyszałeś, Michał?
Jakiś lovelasek tutaj do pani z wyzwania, o!
Coś tam... No! Jakiś lo lovelas, kurde!
Pani się nie może obronić.
Chłopaki, ja prze... przepraszam was na chwilę, ja się muszę...
Ale on miał, on miał głos, jakby się stresował, kurde.
Tak.
Chłopaki, ja przepraszam was, muszę się wyciszyć na chwilę na C B Radio, bo ja muszę ważny telefon wykonać w tym momencie.
Dobra, no to...
Dobrze.
Dobra, już nie słychać ich. Słuchajcie, ee, ja się boję, bo ja rzeczywiście planuję teraz pojechać na po prostu remizę. Na, ja planuję oczywiście dwadzieścia cztery godziny, ale znając mnie, to ja trochę dam w palnik, wiecie. I pewnie mnie nie będzie przez cały weekend. Więc ee, wiecie, że chłopaki planują sprzedać sobie terenówkę. Mi się ten pomysł nie podoba i ja sobie wymyśliłam taki pomysł, że ja zadzwonię na policję. A wiecie, policja mnie lubi chyba. Tam nie powinni się nic spodziewać, że mogę trochę skłamać. Zadzwonię na policję, powiem, że był u mnie bandyta dzisiaj i że mnie straszy, że chce mi ukraść re-, renówkę, albo że na przykład mówi, że w renówkę specjalnie jakąś umowę tam podpisze się za Michała czy coś. I dzięki temu po prostu chłopaki jak będą chcieli sprzedać tę renówkę, to się im to nie uda, bo policja będzie miała wszystkie, że tak powiem, papiery, tak? Poczekajcie, ja teraz zadzwonię na sto dwanaście. Powiem, że bandytkę mam na gospodarstwie. Tylko nie wiem, jak się chłopaków wtedy pozbyć. Dobra, ale zobaczymy. Czekajcie, tarabanie.
Halo?
Dobry.
Dzień dobry, ja jestem Janina.
Mm.
Proszę pana, czy może pan wyjąć z mordy, co pan trzyma w niej?
Czy mogę pomóc?
Ej, ja dzwonię w sprawie takiej, że bandyta przed chwilą był u mnie na gospodarstwie.
Znaczy jak?
Co?
To znaczy, jaki pan to?
Znaczy, no, jaka, jakiś bandyta i on powiedział, że chce ukraść mój ciągnik Renault marka.
Okej, proszę więcej szczegółów w tej sprawie.
Bo to jest ciągnik P G R-u, to Michała i Karola. I on powiedział do mnie, że, że nie mogę mówić dla nich, bo, bo im się może coś stać.
Dobrze. Eee, i co mamy z tym fantem zrobić?
I że oni będą w stawie pływać, proszę pana.
Dobra. W razie przyjmuję zgłoszenie i o co chodzi?
E, może pan przysłać patrol? Ale pan co, pan jakiegoś kota tam ma?
Dobra. Słucham?
Pan kota ma? Proszę pana, a jak panu wejdzie, a jakby panu wlazła mysz jednym uchem, to drugim wyjdzie czy nie?
To ja jestem, to ja. Jeżeli wejdzie jednym uchem, to drugim na pewno nie wyjdzie.
Nie?
Dobra, idę się odlać gdzieś tam krzaki.
Czy, czyli pan ma kota we łbie?
Do widzenia.
Do widzenia. A, a przyślesz pan ten patrol policji?
Y? Będzie dobra, będzie zaraz, już, już wysyłam, namierzam panią, już wysyłam.
Do widzenia.
Fa, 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 miau.
Jakiś psychopata widzowie na tym numerze alarmowym, ale... No dobra, nieważne, to się nie wiem, no jakieś to różni ludzie są, nie? Ja może weekend zaczynam dopiero po żniwach, że tak powiem, walenie w palnik, tego typu rzeczy. No być może on zaczyna już dzisiaj, nie? No nie wiem. Różni są ludzie po prostu. Przepraszam was za to. Dobra, czekajcie, ja ze C B Radio znowu włączę. Halo!
Co, pogadała pani Janina z tym Lovelasem?
Ta.
Ja cię kręcę, długa rozmowa była, patrzę.
No ja się tam umawiałam, wiesz.
<laughs> Fiu, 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 fiu.
No bo jak... A co, ktoś mi broni i Michał też ma konkubiny.
A, pani Janina, nie wiedziałem, że pani Janina z tych. <laughs> Ech, co ja będę gadał?
A co, co to mordę cieszysz?
<laughs> Idź, śmieszny ten kurde Lovelas pani Janiny. Co to przyjechał?
Dlaczego?
Co to kurde, po policja tu? Co tu, w jakiej sprawie?
To do mnie, ja z nimi pójdę pogadam, dobra?
What? Jak do ciebie?
Dobry, namierzyliśmy panią. O co chodzi w sprawie tej renówki?
Cicho pan. Cicho.
O co chodzi w sprawie tej, tego traktora z P G R u, tego, tego Renaulta?
Cicho! Żeby tamten nie słyszał.
A, słucham.
Słyszeć nie mo... Bo to... Bo oni go straszą, ale nie mogę mu mówić, bo mu się krzywda może stać. Cicho panie, bo on idzie, idzie.
A to ja, to ja wezmę panu Karolowi, powiem, żeby się nie bał.
No, pan, ale nie, ale pan o co chodzi?
Dobry. O co chodzi?
Panie Karolu, jest pan bezpieczny, policja nad wszystkim czuwa.
Co tu się dzieje? Ale nad czym bezpieczny?
Yy, słucham dalej, pani
O co chodzi?
Dobra, zapraszam pana.
Janino.
Yy, koś! Weź Forszmita, koś Forszmitem. Proszę pana, sprawa wygląda jasno. Przyjechał do mnie dzisiaj bandyta, podał się za bandytę.
Mhm. Czyli mam rozumieć, że przyjechał do pani ktoś i powiedział, jestem bandytą?
Tak.
Prawda? Czy pani sobie jaja jakieś robi z nas?
Panie Nino, czemu kombajn jedzie sam?
Czemu debilu tak robisz? Rób normalnie, bo ja robię sprawy ważne. Przepraszam ciebie, panie
Ja muszę wy wysypać.
Yy, Panie Karolu, był taki ba- był bandyta u was dzisiaj?
funkcjonariuszu. Cicho.
Jaki bandyta? Jaki bandyta?
Dobra, idź syp, cholera się interesujesz.
Ale ja chcę znać... O co chodzi?
Panie, musisz pan robić jakieś yy, sprawozdanie, że renówka nie może zostać sprzedana, bo wie pan co się stało?
Aha.
Chodź pan, odejdziemy tutaj, bo on zaraz tu przyjedzie przyczepami.
Mhm. A dlaczego pan Karol nie może o tym wiedzieć?
Bo on powiedział bandyta, że jak się policja dowie, że albo że Karol się dowie, to że jemu może się krzywda stać i że w stawie będzie pływał.
I co w związku z tym, droga pani, bo ja dalej nie rozumiem sytuacji.
Proszę pana, mi się wydaje, bo ten bandyta powiedział, że on tą renówkę...
Zabić mamy tego bandytę za groźby, czy jak?
Nie, o kradzież! On chce ukraść renówkę za pięćset tysięcy i powiedział, że podpisze... Podpisze nieprawdziwą umowę z chłopa, że niby Michał albo Karol podpisze fałszywą umowę, że on sfałszuje podpis i że ta renówka będzie sprzedana za, za mało, nie za pięćset.
Mhm. Mhm. I co policja ma z tym zrobić?
Coś z tym zrobić, żeby do tej umowy nie doszło.
Dobrze, yy, czyli tak, czyli mamy zatrzymać osobę kupującą renówkę od chłopaków.
Tak!
To będzie ta osoba, tak?
Bandyta, no.
Czyli mamy... Kurde, tam koło P G R u widzieliśmy taki domek, jest jakiś letniskowy, może wyś-, wyślemy tam kogoś.
Poczeka pan chwilę.
Albo pani będzie dzwoniła po prostu.
A może się nie kręci jak ten gówno w przeręblu, ty?
Ale ja chcę zobaczyć, o co tu chodzi.
Albo pani po prostu...
Idź koś, proszę.
Może pani po prostu... No nie wiem, będzie dzwonić, jak dojdzie do tego zakupu, do tej transakcji.
Będę dzwonić, dobra?
I my wtedy od razu przyjedziemy i złapiemy tego przestępcę.
Tylko, ale to pan... Tylko ja się boję, proszę pana, bo ja teraz będę ruszała w melanż.
A, no to to już nie wiem, to już pani sprawa. Jak pani do nas nie zadzwoni, to ja spytam pana Karola. Panie Karolu!
Nie!
Pan
Stój! Dobra, zadzwonię!
Tak.
Zadzwonię.
To pan... No pan Karol też przecież jakby ma być na miejscu, to chyba szybciej będzie.
On nie będzie wiedział, o co chodzi, bo on nie może być wtajemniczony, bo jego bandyta groził mu.
A, czyli on nie może rozmawiać z policją, tak?
No.
A co jak on nas teraz gdzieś obserwuje, to może odejdźmy od tego pana Karola, bo to...
No właśnie, to może wie pan co, pan już jedzie. Tylko pan to zanotuje, że re renówka pewnie będzie ukradnięta.
Dobra, czyli tak, czyli czekamy na telefon. I działamy.
Tak.
Dobra, dziękuję, do widzenia.
I wtedy, proszę pana, paralizatory, karabiny, wszystko, dobra?
Dobra.
No. To do widzenia.
Do widzenia, nas tu nie było jak coś.
Uuu.
Mam nadzieję, że to załatwiłam dobrze, nie?
Uuu. Zakopał się pan!
O! Panie, po co ja żem tu wjeżdżał?
<laughs>
Panie popchnij, pan, panie Karolu, popchnij z dobrej duszy.
Popchać! Dobry.
No masz.
O skurkowaniec!
I los.
Tu!
Ja pier...
A!
Ja pierdolę, panie!
Pierwszy raz widzę, że taki psychopata do mnie na po... Won za bramę!
Do widzenia, jak coś złego to nie ja.
A co się głupio patrzysz? Siadaj w forszcita i koś!
Co tu się stało?
Koś!
Co tu się dzieje? Ja pierdzielę.